Cześć, witamy na kanale BikeTrip. Na wstępie chcielibyśmy podziękować za tysiąc subskrypcji, także bardzo, bardzo dziękujemy. Jest to dla nas duży sukces. A dzisiaj jedziemy z tematem sześciu najbardziej niebezpiecznych, ekstremalnych tras rowerowych na świecie. Miłego oglądania.
A na początek zapraszamy Was do Boliwii. Mamy tam odcinek sześćdziesięciokilometrowy łączący La Paz z regionem Yungas. Jest inaczej nazwana ta droga drogą śmierci. Jest najniebezpieczniejszą drogą na świecie ze względu na to, że jest dość wąsko, drogi są szutrowe, bardzo strome przepaście, nawet sześćset metrów w dół. No a zabezpieczeń totalnie zero. Z jednej strony jest to najbardziej niebezpieczna trasa, a z drugiej strony odwiedzane miejsce przez turystów. Co roku przyjeżdża tam ponad dwadzieścia pięć tysięcy osób, żeby się przejechać właśnie tą trasą i jest to największa atrakcja turystyczna miejscowości La Paz. Dla Was? Dla nas? Dla kogo? Piszcie w komentarzach.
Ja jadę. A teraz zabieramy Was do Stanów Zjednoczonych. Zresztą wszystkie trzy trasy, które przygotowałem dzisiaj dla Was, będą w Stanach Zjednoczonych. Portal Trail w Utah na pustyni Moab to najtrudniejszy, najbardziej ekstremalny szlak rowerowy na świecie, a na pewno w Stanach Zjednoczonych. Znajduje się właśnie na pustyni Moab, która obfituje w liczne szlaki rowerowe, ale Portal Trail to ikona tego miejsca. Można tutaj faktycznie zginąć i faktycznie giną tutaj rowerzyści. Jest bardzo trudny szlak, można zlecieć kilkadziesiąt metrów w dół. Wąski, taki piaszczysto, kamienisty, bardzo, bardzo trudny, tylko dla ekspertów. Czy polecamy? Nie wiem, zależy jak się czujecie na rowerach, musicie być naprawdę bardzo, bardzo dobrze.
No, fajnie wiedzieć, że takie trasy też istnieją i być może akurat ktoś się czuje na siłach, chce spróbować. A teraz wracamy z powrotem do Europy. Zapraszamy do Włoch. Tam w Dolomitach mamy Via Ferraty, czyli żelazne drogi. Historia sięga czasów pierwszej wojny światowej, kiedy to porobili dużo asekuracji na tym odcinku, by żołnierze mogli przemieszczać się bezpiecznie z miejsca na miejsce. Ferraty mają około trzech tysięcy wysokości mniej więcej. Są raczej popularne wśród wspinaczy górskich, ale jak się okazuje również wśród rowerzystów.
No tak na pewno na Via Ferratę, żeby pojechać rowerem, trzeba mieć jakieś specjalne pozwolenie, więc pewnie nie dla każdego, no ale trasy mega.
Z pewnością.
White Line Trail w Stanach Zjednoczonych, Sedona w Arizonie. Bardzo trudny szlak, który trawersuje przez praktycznie pionową, piaskową górę. Na palcach jednej, może dwóch rąk można policzyć rowerzystów, którzy przejechali ten szlak. No i jak sobie studiowałem materiał do tego filmu, zobaczyłem, że mój kolega z dzieciństwa zjechał ten szlak. Tak, dosłownie, nawet nie szlak, górę. Czyli nie dość, że przejechał w poprzek, to jest chyba jedynym rowerzystą, który zjechał w dół.
Wow. Niesamowicie.
Także pozdrawiamy. Jeżeli byście chcieli poczytać sobie o Michale, to Michał Kollbek, wpiszcie sobie w Google, ma swoje osiągnięcia.
Wyspa Skye w Szkocji jest to druga wyspa pod względem wielkości, a na niej góry Cuillin. Najwyższy szczyt ma dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa metry i zjechał z niej Dan Macaskill. Bardzo trudna trasa, bardzo ekstremalna. Sam opowiadał, że przygotowania do niej były dość ciężkie. Każdego dnia musieli wchodzić i schodzić w jedną stronę dwie do czterech godzin ze sprzętem. No naprawdę było duże wyzwanie. Zobaczcie filmik i ocencie sami.
King Kong Trail w Utah w mieście Virgin to jest trasa przygotowana ręcznie, także na potrzeby Red Bull Rampage wyścigów rowerowych właśnie organizowanych przez Red Bulla. No i tutaj mamy dużo kamieni, dużo dropów, czyli takich skoków, kilkumetrowe dropy, bardzo trudna trasa rowerowa, na którą możecie sobie przyjechać, jeżeli jesteście doskonałymi rowerzystami, także polecamy.
A jakie są Wasze osiągnięcia? Może Wy lubicie zjeżdżać z różnych górek? Wysyłajcie nam swoje materiały, filmiki, komentujcie, lajkujcie, lajkujcie i subskrybujcie, bo bardzo nam to pomaga. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!
Czołem!